Siema, tak jak mówiłem ostatnio, dzisiaj sobie zrobimy Q and A na kanale, którego nie było już bardzo, bardzo długi czas. Wybiło trzy tysiące subskrypcji, możemy spokojnie zrobić i polecieć już chyba z pierwszymi pytaniami bez zbędnego przedłużania. I jednym z pierwszych pytań jest, czy pokażesz swojego pierwszego arta? Jakbym miał znaleźć swojego pierwszego arta i go poszukać, zeszłoby to ze zbyt dużo czasu, bo najprawdopodobniej ten art już nie istnieje. Drugim pytaniem jest, od jakiego twórcy mam swoją drugą wersję Tobiego. Jest Tobi V dwa, odcinek na kanale i to jest fursuit zrobiony od Ciel, dokładnie head jest zrobiony od Ciel i macie wszystkie informacje tam na filmie. Kolejne pytanie. Jaka jest Twoja opinia na temat użytkownika Grot? Pozdrawiam serdecznie. Pracowity, ale leń. Taką mam opinię. <laughs> Q and A. Pokażesz swoje stare i nowe badże. Wszystkie chyba wiszą tutaj i są chyba widoczne na filmie. Są dwa widoczne, trzy dokładnie. Nie chcę ich ściągać, bo mi wszystko pospada zaraz. Od jakiego makera masz Tobi V dwa, już powiedziałem. Gdzie można wysłać fanarty? Link do mojego Discorda macie w opisie i tam możecie wysyłać swoje prace, fanarty. Zresztą wszystko jest tam opisane. Możecie tam zerknąć i zobaczyć. Czy mam jeszcze jakieś inne fursony oprócz Tobiego? Z głównych i oficjalnych tylko Tobi. Mam chyba trzy albo cztery adopty gdzieś schowane w pamięci kompa albo telefonu. I jakoś nie używam ich specjalnie, chyba nawet ich nie używałem. Czy masz zamiar zrobić drugiego fursuita i nową Sonę? Yy, nie mam. Przynajmniej w obecnych planach nie mam takiego zamiaru robić drugiej fursony i drugiego fursuitu. Czy ty jako futrzak ten wilk masz taką jakby swoją historię, taki opis siebie? Chodzi ci o kartę postaci, bo masz e, rewkę, czyli wygląd postaci, jeszcze jest karta postaci, czyli jaką miała rodzinę, jaką ma historię. Niektórzy mają taką sztywną historię swoją postaci, a niektórzy mają tak jak ja, że niezależnie od uniwersum ta historia jest troszkę inna, jeśli chodzi o moją postać. Więc jakby ja takiej sztywnej karty postaci nie mam. Czy masz swojego helpera? Znaczy się, jak jedziesz z kimś na Fursuit Walki czy innego tego typu spotkania, możesz się z kimś ugadać, że będzie twoim helperem. Najprawdopodobniej to będzie jakiś znajomy. Zazwyczaj jest tak, że helperów już jest kilku na miejscu, osoby, które się deklarują do pomocy, więc to różnie bywa. Ile czasu zajęło projektowanie ciebie? Chodzi o arty na projekt, futrzaka i tak dalej. Nie tyle co ile mi to zajęło czasu. Przez długi, długi czas, odkąd powstała pierwsza wersja Tobiego, zmieniała się ona z biegiem jakby moich lat.
I trochę tych zmian zaszło w nim. Do takiej finalnej wersji kilka lat, może trzy cztery lata zeszło. To projektowanie, powiedzmy w cudzysłowie. Czy masz jach o sobie? Znaczy się, ja wiem, o co chodzi, słyszałem o jach. To jest osoba, która nie bardzo wie, co to są jach. To jest taka słynna postać w fandomie u nas. Widać to na naklejkach, na artach. Te jachy przygotowuje się do komiszów. Robi się, jakby to jest tylko przykład, że w danym rysunku, w danym miejscu możesz być ty. Że to możesz być ty. Tak samo przy naklejkach jakaś postać ma na przykład, yy, moja postać ma naklejki, jest postać Tobiego i jach, to oznacza, że yy, ta naklejka jest kierowana, jakby dany uścisk, dana emocja jest kierowana do ciebie. O to w tym chodzi. Czy twoja fursona zmienia się z czasem? Czy zmieniał się jej design? Jeśli tak, pokazałbyś. Jest na moim kanale historia mojej fursony. Tam można sobie luknąć, jak to wszystko wyglądało, także serdecznie zapraszam do obczajenia tego filmu. Od ilu lat można być fury? Yy, znowu wracamy do tematu, od ile można, czy w ogóle można. Można być w każdym wieku. Nieważne, czy masz dziesięć lat, dwanaście, trzynaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery. Możesz być futrzakiem. Tylko młodsze osoby, od razu wam mówię, są miejsca i rzeczy, które nie są po prostu dozwolone dla waszej grupy wiekowej i raczej fajnie by było, jakbyście przestrzegali pewnych zasad, bo to jak pra- w prawdziwym życiu. Jesteście młodzi, nie, nie, nie wszystkie rzeczy są dla was dozwolone. Tak samo jako dziesięcio-jedenastolatek nie powinieneś wdawać się w jakąś rozmowę, która jest między dwoma dorosłymi osobami, bo nikt cię wtedy nie weźmie na poważnie, a będziesz tylko irytował te dwie osoby. Co lubisz w byciu fury?
Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ehm, ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, kiedy sobie nie radziłem, kiedy byłem sam i co ciekawe, to właśnie przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie.
To jest bardzo indywidualna odpowiedź, więc idealna do Q and A, ale żeby sobie nikt nie pomyślał, że jest całkiem inaczej. To jest tylko moje przemyślenie, bo każdy ma inne zdanie na ten temat. I takie odbicie od y, innej rzeczywistości, jakby w byciu futrzakiem się jest troszkę inną osobą, można się zająć tym, się, co się lubi. Jakby ten świat trochę jest tam bardziej kolorowy niż to zwykłe szare życie, ale właśnie możliwość nagrywania na YouTubie, jakiś pomysł na to, kreowanie swojej postaci. Jest wiele różnych rzeczy, które do tego pasują, także mam nadzieję, że taka odpowiedź Wam wystarczy. Jak to się zaczęło, no jakby jak to się stało, że jesteś kim jesteś? Jak się zaczęła Twoja przygoda z byciem fury? Jak chyba wszyscy, przez internet, przez filmy na YouTubie, jakby takie oglądanie filmików na YouTubie, później więcej tych rzeczy zosta- zaczęło wyskakiwać. Człowiek zaczyna się tym interesować, czytać różne artykuły, przeglądać posty i tak dalej. I zaczyna w końcu poznawać tę społeczność i stwierdził, hej, jak fajnie tutaj jest, nie? To kim jestem, no to czas pokazał. Czemu nadal prowadzisz ten kanał, jeżeli prawie nagrałeś wszystkie rzeczy dotyczące furry fandomu? Bo ja bym mógł tak naprawdę skończyć zabawę na YouTubie już dobre parę lat temu, może rok, może półtora roku temu, bo jakby można powiedzieć, te tematy się skończyły. Ale od czego jest społeczność? Zawsze coś wymyślicie, o czym można nagrać, znajdzie się zawsze coś ciekawego i mimo kończących się tematów o furry fandomie, tak mogę to powiedzieć w cudzysłowie, bo nic się tu nie kończy, mógłbym tworzyć też coś innego, bo nie tyle co fandom mnie kieruje tym YouTube'em, ale też to, że ja lubię nagrywać na YouTubie, chcę tworzyć filmy i nieważne jakie by to były filmy, nawet o innej tematyce czy coś w tym stylu, i tak bym je chciał tworzyć. Tak, tak to wygląda. Także to by było na tyle dzisiaj. Czekajcie na następny film, bo będzie gruby i bardzo ważny, więc no, czekajcie po prostu na następny film. Postaram się go nagrać jeszcze w tym tygodniu, ale dopiero za dwa tygodnie wyjdzie, może za tydzień, nie wiem jak jeszcze datę premiery tego filmu, ale postaram się go zrobić jak najszybciej. Także no, na razie, pa i cześć, yo!